Witajcie ciekawscy! Wody mórz i oceanów mogą być nawiedzonym miejscem. Wszystko przez legendy o statkach widmo, które pojawiają się znikąd i straszą swoim upiornym wyglądem. Na ich pokładzie nie ma żywego ducha i nikt tak naprawdę nie wie, co stało się z załogą. Ujrzenie takiej pływającej zjawy to dla marynarzy zły omen, wróżący nieszczęście podczas rejsu, a opowieści o dryfujących po morzach przerażających i opuszczonych okrętach są przekazywane z ust do ust już od dziesięcioleci. Jakie są najsłynniejsze statki widmo i historie, które za nimi stoją? Gdzie ponoć były widywane? Czy udało się wejść na ich pokład i przede wszystkim kto się na to odważył? Jeśli chcecie poznać mroczne morskie opowieści i legendy o latającym Holenderze, Mary Celeste czy innych kultowych statkach jak z koszmaru, zostańcie z nami do samego końca. Ale zanim przejdziemy dalej, upewnijcie się, że kliknęliście suba i włączyliście powiadomienia. jeden. Trzynastomasztowy żaglowiec o nazwie Lady Lovibond trzynastego lutego tysiąc siedemset czterdziestego ósmego roku wyruszył w rejs do Portugalii, który okazał się być jego ostatnim. Na pokładzie panowała radosna atmosfera, gdyż kapitan był świeżo po ślubie i w podróż postanowił zabrać swoją piękną małżonkę. Nie wiedział, że jeden z oficerów był w kobiecie szaleńczo zakochany i na dodatek zazdrosny o szczęście młodej pary. Jego frustracja ostatecznie doprowadziła do tragedii, gdyż mężczyzna na najbardziej niebezpiecznym fragmencie kanału La Manche zatopił statek, uśmiercając siebie oraz całą załogę. Rozbity wrak zniknął w głębinach, a dokładnie po pięćdziesięciu latach od wypadku przepływający w tamtych rejonach okręt Enderbridge omal nie zderzył się z tajemniczym żaglowcem, który znikąd pojawił się na wodach i równie szybko rozpłynął się na oczach przerażonych marynarzy. Co więcej, gdy minęło kolejne pięćdziesiąt lat, znów doszło do upiornej obserwacji statku widma. Wspominał o nim w swoich dziennikach również kapitan Bull Prestwick, który napisał, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku widział okręt Lady Lovibond otoczony zieloną poświatą. W ten sposób narodziła się legenda o powracającym co pięć dekad żaglowcu, jednak gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku liczono, że znów powróci, już nie udało się go zobaczyć. dwa. U wybrzeży Vancouver w tysiąc dziewięćset szóstym roku zła pogoda doprowadziła do zatonięcia statku pasażerskiego S S Valencia płynącego z San Francisco do Seattle. Olbrzymie fale sprowadziły jednostkę na nadmorskie skały i dosłownie rozerwały ją na małe kawałki. Tragedia pochłonęła niemal sto czterdzieści ofiar, a szczątki S S Valencia ponoć po dziś dzień można znaleźć porozrzucane na brzegu. Według relacji miejscowych rybaków w miejscu zatonięcia wiele razy dało się zobaczyć statek powracający jako widmo oraz ludzkie szkielety na jego pokładzie. Po ponad dwudziestu latach od zatonięcia znaleziono też szalupę ratunkową z Walencji w bardzo dobrym stanie, a to tylko podsyciło krążące na jej temat legendy. trzy. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku szkuner Herald natknął się w pobliżu Grenlandii na tajemniczy statek dryfujący bez celu. Marynarze postanowili wejść na jego pokład, a tam dokonali przerażającego odkrycia. Były to zamarznięte ciała całej załogi, a na dodatek kapitan jednostki, jak lodowy posąg, wciąż siedział przy swoim biurku nad dziennikiem okrętowym. Rybacy z Heralda przestraszeni uciekli z upiornego wraku, zabierając ze sobą jedynie zapiski znalezione w kajucie kapitana.
Wynikało z nich, że okręt nosił nazwę Octavius i w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku wyruszył z Anglii do Chin. Płynąc tak zwaną trasą północną na Atlantyku, utknął jednak w lodach i marynarze jeden po drugim umierali z głodu i zimna. Silne wiatry uwolniły w końcu okręt z lodowej pułapki i ten wypełniony trupami dryfował przez niemal trzynaście lat. Natomiast po spotkaniu ze szkunerem Herald już nigdy później nie był widziany. cztery. Statek Mary Celeste do dziś jest bohaterem najbardziej tajemniczej legendy morskiej. Został znaleziony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku, gdy dryfował po Oceanie Atlantyckim. Jego żagle były wciąż wzniesione, a w ładowni znajdował się nienaruszony towar i na pierwszy rzut oka wszystko było w nim w porządku, gdyby nie to, że brakowało całej załogi. Odkryto, że wypłynął z Nowego Jorku do Genui, dowodzony przez kapitana Benjamina Briggsa, ale tego, dlaczego został porzucony, nigdy nie udało się wyjaśnić. Zagadką pozostaje również fakt, gdzie przepadła załoga, stąd też pojawiały się wciąż niepotwierdzone teorie o ich szaleństwie, ataku morskich potworów lub nawet ingerencji kosmitów. pięć. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku z okrętu Ourang Medan, płynącego przez cieśninę Malakka w Azji, został wysłany sygnał alarmowy i bardzo niepokojąca wiadomość o treści umieram. Gdy na pokład dotarli ratownicy, znaleźli martwe ciała całej załogi, które wyglądały tak, jakby próbowały się bronić przed kimś lub przed czymś. Postanowiono odholować statek do najbliższego portu, by rozpocząć śledztwo, ale z niewiadomych powodów na jednostce nagle wybuchł pożar, który doprowadził do eksplozji. Ourang Medan poszedł na dno, na szczęście ratownikom udało się uciec, ale gdy później chcieli znaleźć jakiekolwiek informacje o statku, nie widniał on w żadnych zapiskach. Wyglądało to tak, jakby nigdy nie istniał. Zatem w jaki sposób wysłano z niego sygnał alarmowy? Jak to możliwe, że pływał po azjatyckich wodach? Tego nigdy nie udało się wyjaśnić. sześć. Latający Holender to najsłynniejszy statek widmo w historii. Jego kapitan Henrik van der Decken w tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku wracał wraz z załogą i ładownią wypełnioną po brzegi towarem z Indii Wschodnich. Płynąc w okolicach przylądka Dobrej Nadziei w statek uderzyła potężna burza, a dowódca przekonany o tym, że jego jednostka jest niezniszczalna, wcale nie miał zamiaru uciekać przed sztormem. Wpłynął sam jego środek i niestety poniósł klęskę. Według legendy po tych wydarzeniach latający Holender i jego cała załoga zostali przeklęci oraz skazani na wieczną żeglugę po wodach oceanu. Nawiedzony statek nigdy nie mógł przybić do portu, a także pojawiał się zawsze w niepogodę, zwiastując nieszczęście lub nawet śmierć. Krążą historie, że był widywany u wybrzeży Australii przez samego króla angielskiego Jerzego piątego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Kilkanaście osób miało go zobaczyć na tamtych wodach również w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Natomiast w czasie drugiej wojny światowej załoga jednego z ubotów twierdziła, że widziała Holendera w pobliżu Kapsztadu. siedem. Statek Baychimo już od czterdziestu lat jest ponoć widywany na wodach u wybrzeży Alaski, jednak po każdej takiej obserwacji znika bez śladu i nie można go namierzyć. Jego legenda rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, gdy podczas podróży do Vancouver utknął w lodach niedaleko wyspy Victoria. Załoga postanowiła opuścić statek i poczekać na poprawę pogody. Przez kolejne dni jednak wciąż przechodziły burze śnieżne, po których odkryto, że Baychimo zniknął bez śladu. Z poszukiwań zrezygnowano, dochodząc do wniosku, że statek zatonął. Jednak przez kolejne lata wciąż był widywany, a jego zardzewiały i zniszczony od wichur kadłub straszył swoim upiornym wyglądem.
Nigdy nie udało się go sprowadzić do portu, dlatego został nazwany statkiem widmo Arktyki i nawet teraz nie wiadomo, gdzie dokładnie się znajduje. osiem. Statek widmo El Caleuche pojawia się ponoć na wodach nieopodal wyspy Chiloe i krąży o nim znana w całym Chile legenda. Żaglowiec jest rzekomo niezwykle piękny i zawsze towarzyszą mu dźwięki muzyki oraz zabawy odbywającej się na pokładzie. Niektórzy mówią, że płyną na nim duchy wszystkich ludzi, którzy zginęli na morzu, a także uważany jest za statek czarnoksiężników. Według krążących opowieści jego wygląd oraz radosne okrzyki towarzyszące pojawianiu się mają wabić żeglarzy, a gdy tylko zbliżą się oni do okrętu, są zniewalani na całą wieczność. Nigdy nie udało się jednak wyjaśnić, jakie są początki tej legendy i czy El Caleuche był kiedyś prawdziwym statkiem. dziewięć. Ponoć każdej zimy mieszkańcy małej wyspy położonej w pobliżu Rhode Island mogą zobaczyć osiemnastowieczny statek płonący w ciemnościach, znany jako Palatine. Są dwie wersje powstania jego legendy. Jedna mówi, że przepływający tymi wodami w tysiąc siedemset trzydziestym ósmym roku okręt brytyjski utknął na mieliźnie, a miejscowi ludzie postanowili skorzystać z okazji i wykraść jego ładunek. Aby to zrobić, pozbawili życia całą załogę, a po rabunku podpalili okręt, by ukryć swoją zbrodnię. Od tamtego czasu statek straszy jako widmo. Z kolei według innych zapisów lokalna ludność wcale nie zamierzała pozbywać się załogi, lecz ją uratować. Ale jedną z pasażerek była kobieta podejrzana o czary, która z wściekłości za to, że Palatine utknął w nieznanym jej miejscu, rzuciła klątwę, przez którą statek stanął w płomieniach i już na wieczność miał pojawiać się jako zjawa na okolicznych wodach. dziesięć. Rybacki trawler High Aim six wyruszył z tajwańskiego portu w dwa tysiące drugim roku i w niedługim czasie po wypłynięciu słuch o nim zaginął. Z załogą nie było kontaktu i żaden z żeglarzy nie powrócił do swojego domu. Dopiero rok później jednostka widmo, jak gdyby nigdy nic, pojawiła się na australijskich wodach i choć nie było widać załogi, silnik wciąż pracował. Przepływający w pobliżu marynarze postanowili sprawdzić, co jest w środku i odnaleźli ładownię pełne psujących się ryb, lecz ani śladu żywego ducha. Statek odholowano do pobliskiego portu, a marynarka australijska rozpoczęła poszukiwania zaginionych. Niestety nie przyniosły one efektu i do teraz los marynarzy z High Aim jest zagadką. Nie udało się też wyjaśnić, jak to się stało, że statek na wiele miesięcy przepadł bez wieści, gdzie pływał, a przez swoją historię zyskał też miano Mary Celeste dwudziestego pierwszego wieku. Powiedzcie ciekawscy, czy wierzycie w legendy, że gdzieś na wodach morskich pojawiają się przerażające okręty z dawnych lat? Która z dzisiejszych historii jest dla Was najbardziej zagadkowa i fascynująca? Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie o subie oraz kciuku górę. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!